Dzień dobry Państwu, Aleksander Wysocki, Corteva Agriscience. Znajdujemy się w miejscowości Rogów na pograniczu województwa dolnośląskiego i opolskiego, niedaleko autostrady A cztery. Jesteśmy na plantacji demonstracyjnej rzepaku marki Pioneer. Mamy tutaj wysianych jedenaście mieszańców rzepaku i chcielibyśmy dzisiaj opowiedzieć parę słów o kilku z nich. Pierwsza odmiana, o której chcemy powiedzieć kilka słów więcej, jest to odmiana P T dwa sześć cztery, która znajduje się tutaj aktualnie za moimi plecami. Jedną z roślin również tutaj sobie wykopaliśmy. Jest to odmiana mieszańcowa, standardowy mieszaniec, jeżeli chodzi o wysokość roślin. Jest to odmiana najpóźniejsza, jeżeli chodzi o portfolio Pioniera, co też między innymi widać tutaj na tej plantacji. Widzimy, że odmiana w tym roku prezentuje się bardzo dobrze, zresztą nie tylko tu na tej lokalizacji, ale w wielu miejscach w Polsce. Jest to odmiana, która się bardzo wyróżnia. Widzimy, że buduje tutaj rozgałęzienia już od samego dołu. Tutaj naliczyliśmy szesnaście rozgałęzień bocznych i co jest ważne, odmiana jest, roślina jest bardzo ładnie wyregulowana, bardzo ładnie są zawiązane łuszczyny, te łuszczyny są grube. Widać, że tutaj jest naprawdę duży potencjał na ten moment, jeżeli chodzi o potencjał plonowania. Odmiana P T dwa sześć cztery jest mieszańcem średnio późnym, jeżeli chodzi o termin kwitnienia. Charakteryzuje się bardzo stabilnym i powtarzalnym plonem, bardzo wysokim zaolejeniem nasion. W ubiegłym roku wielu rolników zbierało plon z tej odmiany przy zaolejeniu na poziomie czterdziestu czterech do czterdziestu sześciu procent, więc naprawdę bardzo wysoki plon nie tylko ziarna, ale bardzo wysoki plon oleju. Jest to odmiana zdrowa, jak tutaj widzimy choćby na tej roślinie nie obserwujemy porażenia czy zgnilizną twardzikową, czy, czy szarą pleśnią. E, tutaj została z-, oczywiście zastosowana taka standardowa technologia, natomiast odmiana jest zdrowa. E, to, co jest bardzo istotne w przypadku tej odmiany, jest to mieszaniec, który bardzo dobrze sprawdza się na różnego typu, e, glebach, czyli my ją polecamy i z powodzeniem rolnicy ją sieją również na tych stanowiskach średnich, słabych, mozaikowatych, e, i bardzo często również, e, ta odmiana plonuje tam na bardzo stabilnym i powtarzalnym plo-, e, poziomie.